Siemano, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejna giereczka. Stwierdziłem, że nagram drugą bonusową, bo tamta była, powiem wam, troszeczkę niedosytem, niedosytem przegraliśmy, więc należy wam się taka do momentu, aż nie wygramy, będą co godzinę tutaj odcinki. Więc zachęcam do subskrybowania, zostawcie łapkę w górę, komentarz. To bardzo dużo, bardzo mocno motywuje, bardzo mocno motywuje. E, zapraszam też na inne moje social media, na Facebooka, Instagrama. E, tam dodaję sobie dużo zdjęć, dużo storek. E, streamuję na Kicku, więc jeśli chcesz sobie ze mną zagrać na żywo, e, chcesz ze mną sobie powbijać w rangę, także zapraszam. E, a tymczasem lecimy sobie z giereczką. Zostań do końca, mam taki mini, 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 mini marzenie, żeby do końca tego roku e, uzbierać tysiąc godzin mm, obejrzanych przez was materiałów, czyli wy oglądacie, a ja zyskuję tysiąc godzin. Wtedy będę mógł sobie zacząć monetyzować kanał, więc jeśli e, podoba ci się to, co robię, to, co nagrywam, to zostaw łapkę, oglądaj do końca, rozsiądź się wygodnie. Dostał główkę. Pięknie! No i tak można rundy zaczynać. I mam nadzieję, że to nie będzie znowu zapeszenie, ale tym razem uda nam się wygrać tą giereczkę. Wcześniejszy geniusz nie zabłysł, więc mam nadzieję, że teraz będzie dużo, dużo lepiej.
Can you flash for me?
Too short. Too short. Wow! Wow, ja nie wiem, jak my to
One long.
Sorry.
Nie mam bladego pojęcia, jak oni wygrali wcześniejszą rundę. Przecież to wygląda jakby,
Defaj, сучка.
jakby skakali nie wiadomo gdzie.
По.
Musimy ich wymutować, bo kompletnie nie nadają się do egzystencjowania.
Let's go, my brother.
Mhm.
Flashbang. I'm planting the bomb. Throwing a flashbang. Run, little girls, run!
Dobrze, kolejna runda nasza. Mam nadzieję, że nie będę musiał kierować tego całego meczu.
Go, go, go! Throwing a flashbang! Flashbang! I'm throwing a grenade! I'm throwing a flashbang.
Hmm. O Chryste Panie!
O Boga! Na czym ty grasz? Na mikrofalówce? Na touchpadzie czy co? To jest niemożliwe.
Come on, come on, let's go. Throwing the flashbang.
Jak?
I'm throwing the flashbang.
<laughs> To wygląda, jakby nasi dołączyli do Akademii Policyjnej. <laughs> Dramat.
Let's go, let's go. Flashbang. We must move.
A wypierdalam stąd.
Nie ma przerwy w grze, gramy dalej. Jak przegramy, to z honorem. No nie. No nie. Jedziemy kolejną gierkę. Jedziemy kolejną gierkę od razu. Jedziemy kolejną gierkę, ale chyba już to w następnym odcinku.